W Mortala akurat lubię sobie pyknąć. Complete Edition. Ej, czemu czterech graczy? Dwóch. Okej, ja wybieram? Ja wybieram. Dobra. Okej.
Tu, tu, tu. Ja nie pamiętam, jacy tutaj byli fajni.
Okay. No ty grałaś wtedy, pamiętam, Kitaną ci szło dobrze.
Tomty.
O, te on też, no. Nie, ten nie jest fajny. O, Kano nie grałem. A, no i Baraka, albo Freddy Krueger.
No Freddym to mnie rozwaliłeś od razu, nie?
No bo Freddy Krueger.
Ale ta też była chyba fajna. Ona miała te takie jakieś moce, nie? Że tak podlatywało się do góry.
O, i był też Człowiek Deszcz.
To jest...
<laughs> Którego supermocą była woda.
A tym chyba nie graliśmy ostatnio.
A no nie.
A ty wybrałeś? W sumie podobni. Z którym ja jestem? Czekaj. Ej! Mówię czekaj. No ja nic nie robię, a ty grasz, bo...
Dobrze.
Ej, to było wredne.
Czekam.
Mówię, że i chwila, bo chcę zobaczyć, to ty... Okej, teraz.
No i co to było?
Nie wiem.
No. <laughs> Ale śmieszne. Zostaw mnie.
Aha, ty... Ej, nie graj tym. Bo ty cały czas wtedy wykorzystujesz tylko ten jeden ruch z tą...
Aha. Fajnie, że mój superruch poszedł się walić.
No, mówię, nie graj tym, bo ty wykorzystujesz tylko ten jeden ruch, żeby wygrać.
No dobra. Będę... A i tak nieźle ci idzie, no więc co ty tej? O! No nie. Aha, bo ty miałeś chyba napełniony. No masz super moc. Jest.
Żebyś wiedziała, jak jej użyć.
Już ci mówiłem, wciskasz wszystko, jak wlezie i tyle.
No właśnie, to nie jest chyba wciskasz wszystko, tylko...
Dobra.
To jest
Aha! Zablokowałaś mi super cios! Jak mogłaś?
chyba swoim super ciosem, wiesz?
Nie.
No chyba tak, bo mi się znikło.
<laughs>
No.
Masz zakaz grania Skorpionem.
No nie ma raka, wybacz.
Bo ty cały czas jedziesz tylko na tym jednym ruchu, bo ty już go znasz, wiesz, jak go używać i to jest bardzo nie fair.
To jest nie fair.
No.
No dobra.
Ej, nie będę z tobą grała, skoro będziesz tak postępował.
No teraz było... Dobra.
Tak, bo użyłeś chyba z 7 razy tego samego ruchu wcześniej w walce. Ja na przykład mi wszystko wychodzi, jeżeli coś mi wychodzi, to przez przypadek, bo nie znam tutaj nic.
No słychać po tym, jak wciska...
No.
Aha.
Znowu go użyłeś.
Dobra. Mam super czas. Wykorzystajmy go.
No i jak się wykorzystuje super cios?
Tak! No ja mówię ci, że ja wciskam wszystko naraz. Teraz ty sprób. No i co? Nadal nie wiesz jak? Bo ja też nie wiem jak. Co to było, ty?
Spaliłeś mnie. Tak trochę.
Ja chcę jeszcze raz. No, zostaw. Buziowany.
<laughs>
Dobra, jak to się robi? Czekaj. Tylko daj mi sprawdzić, no bo tu...
Co ty robisz? No nie, nie patrz na... No bo ty się uczysz tak.
Nie, nie uczę się.
Michał.
Chcę tylko sprawdzić Dead End. Aha, no fajnie, tylko co to jest dwójka. Okej.
Możesz?
Punishment. Nie wiem, jak to jest. Jak się z tego wychodzi. Nie umiem niestety, bo finish him to jest takie, wiesz, że łamiesz mu kręgosłup na przykład, coś tego typu. Dobra. Nobi. Aha, ty obsługujesz. Dobra. A, to ja sobie zagram Freddym Kruegerem.
Nie!
Dlaczego?
Nie, bo on wygrywa ze wszystkimi, on ma szpony zamiast tych i...
Dobra. To będę Rain Man.
Nie! To jest najgłupsza postać na świecie.
Shang Tsunga możesz wziąć. Jest spoko.
Kogo?
Ten.
A to...
No ogólnie w filmie on był takim, co wysysał...
To jest film?
No. <laughs> A jest film.
<laughs> No ja nie wiem.
Są dwa filmy i serial.
Serio?
No.
I o czym to jest?
No, o Mortalu, no o czym?
No ale co to jest? Bo...
No, bijatyka. No, mówiłem, on wysysa duszę. No, co to? Jak ja to wtedy robiłem? No, no nie, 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 zostaw mnie. Aha. Ło!
Okej.
Okej.
Zabójczy deszcz.
Okay. A tego nie znam. No co, wciskam wszystko. No, nie widzisz, że ja gram bardzo podobnie jak ty?
No. Nie lubię tej postaci.
Kogo? Deszczowego?
Tak.
<laughs> Czemu?
No bo co to ma być? Zabójcza woda, no.
Aha, teraz obydwoje testujemy ruchy. Aha, tego nie wiem, jak zrobić. Aha, a ja się mogę jakoś tak tepnąć samymi tymi. Dobra, spróbuję jeszcze. Nie, to nie, nie tak. To było inaczej. Nie, to jakoś tak. <laughs> Te cztery wszystkie wciskasz, tak mi się wydaje, jak masz pasek pełen.
No, no możesz przestać.
No. Znaczy tak mi się wydaje, spróbuj.
No.
Sorry.
Spróbuj i ucieka mi.
Musimy zmienić te ustawienia.
O ty.
No ej, nie, nie. Nie. No. Jak?
Siak. Ja nie umiem jakoś z tej strony myślę.
Ja nie lubię tego.
Zabójcza woda. Co dziś na obiad?
Wysysanie wody, wysysanie duszy rozumiem, nie? Ale
Zabójczej wody już nie?
tak w bańce wody jest ten i to strasznie zabójcze.
O.
I jakim cudem się unosi z wodą w powietrze, no. To takie trochę...
No, zostaw mnie. No, no i ciągle teraz ty robisz to samo.
No ja nie wiem, co ja robię. No ty już tutaj znasz jakieś ruchy, ja nie.
No, skorpiona.
No u niego też, skoro po co chwilę jak stosujesz.
No. A no właśnie widzę.
No.
Dwa razy mi coś wyszło. Nawet nie wiem jak.
No.
Nie, to nie jest super cios. Nie, to też nie jest super cios. Nie wiem. Nie wiem, wcześniej myślałem, że to po prostu wciskasz R1 i tam i w ogóle, ale to nie jest ten X-ray. Dobra, nowy. Nie wiem, kogo by tu. Tego nie chcę.
Ja.
Dobra.
Ona ma tylko 3 palce.
Co?
Ona ma tylko 3 palce? No.
No, chodź tu. Co ty robisz? Przestań. Mhm. Kiepski jest ten bohater.
No przestań uciekać.
Aha, on ma super moc bicia pałką. Kurczę.
On ją za cycki chwycił.
Tak nie można. To za...
Proszę pana, tak nie wolno. Serio zaświecił jej latarką w oczy?
Jeszcze z paralizatora dostałeś.
Aha. Mój.
O kurczę. Ale fuks. Ale fuks. No, przestań mi tu skakać. Ona to by miała <laughs> pełne ręce roboty w niektórych filmach. <laughs> Sorry, ale musiałem to powiedzieć, bo to sobie wyobraziłem właśnie. <laughs> W sumie to...
Żal mi słów, wiesz, na ciebie.
No. Bach, bach. Ciach, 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 ciach. Aha.
Ty.
Nie bij mnie po brzuszku.
No widzisz? Za co on ją chwycił?
Tak nie można.
Bo ręce ma cztery, to za ręce nie chwyta, tylko za piersi, bo są tylko dwa.
Ale to było dobre, tu ty mi się kłania, a ty mi tak. No, zostaw. No, powiedziałem zostaw. <laughs> No, musisz? O nie. Pożałujesz tego.
Serio.
Tak wiem, to jest żałosne. <laughs>
Jestem ciekawa, co jej.
No.
Jaki jej.
Mhm.
Tego już nie powinien przeżyć.
To przynajmniej jakoś wygląda. Dziewczyna wygrywa ze mną w Mortal Kombat.
I jeszcze raz.
Nie, on jest po prostu kiepski, ja ci mówię, to wina postaci. One nie są tutaj, wiesz, zrównoważone i w ogóle.
A przecież wygrałeś jedną rundę, nie?
<laughs> Aha, <laughs> mam się cieszyć, że jedną rundę ledwo wygrałem.
No, nie, w sensie twoje tłumaczenie się jest takie, wiesz.
No.
Tłumaczysz się, że postać, postać, ale jedną rundę wygrał, no.
Nie! Nie, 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 czekaj. Może mogę zmienić?
Chyba już nie.
No.
O nie, ja wtedy też z nią grałam jak z tym.
Dobra.
Pamiętasz?
Mhm.
Damn it. No, zostaw mi.
Ja nawet nie wiem, jak to się robi, więc to takie jest, wiesz. O nie. No. Kto tutaj wykorzystuje cały czas te same ruchy? Ha?
No i dobrze.
Dobrze, tak, dobrze. No.
Ej, ale stój, nie bij mnie przez chwilę. Bo zobacz, kiedy idę do tyłu, nie? Widzisz?
No.
To on jeszcze skacze. Po co? A ty idź tylko do tyłu. No, ty idziesz normalnie, a mój skacze. Przycisk jest spieprzony.
No. Ej! Ej, ty świnio! Nie bij mnie przez chwilę, ale potem nagle zaczyna sam.
A co, no? Sorry. Zdecydowanie musimy nowe pady sobie kupić. Tak na przyszłość, żeby sobie pograć. W Mortala, a czy tam... A masz super ruch. Weź sprawdź jak.
Ja nie wiem, jak go zrobić, więc...
No, to się postaraj, bo masz jeden ruch. Podejdź teraz. Podejdź.
No nie, no.
Aha, jest runda trzecia. No mówię, wciśnij wszystkie te tutaj. Okej. Połamałaś mi nogi, dlatego cię teraz skopię tymi samymi nogami, co mi przed chwilą je złamałaś. No, zostaw mnie, <laughs> żeż ty. No, jakim prawem? Bo się wkurwię zaraz. Przecież ja ci nie życia nie wziąłem. No.
Słabe.
Ostatnio ze mną wygrałeś. Jak ja nią, a ty Rainem.
No. Ale ten pad rzeczywiście jest trochę...
<laughs>
Nie, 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 tylko... A widziałaś zresztą, że skakał do tyłu. Nie wiem, czy teraz też tak.
No ale mi też czasami skacze.
O, ale mi samo przesuwa do góry przy okazji.
Nie!
Zdenerwowałaś mnie.
To ja nie gram z tobą.
No, zobaczymy, no.
No ale nie ma żadnego bohatera, który by mu odpowiadał.
Jak to nie?
No nie.
A nie grałeś jeszcze o tym.
Kim? Ty?
Mhm.
Tak, na pewno będzie miał też szpony.
Och.
Na 100%.
Baraka ma przecież szpony.
Nie. No widzisz? Nikt nie jest w stanie z nim ten, bo on od razu szponami się rzuca. Czekaj.
No.
On nie ma nic specjalnego.
Coś tam ma, jak widzisz.
Tylko że jakąś wielką kombinację trzeba, a ty jakiś jeden przycisk i on ci.
Aha. Jak ja to zrobiłem? Yo. No tak, no fakt. Freddy akurat tutaj jest OP.
Aha.
Aha. O co chodziło? I nic mu nie zrobiłem? Jestem ciekaw, czy da się odblokować jakieś nowe postacie. Teoretycznie jest to Mortal Kombat Komplete. W sensie, nie jest to najnowsza część, ale taka, że no chyba z 2010? Jakoś tak.
Ja miałam pełny pasek i mi znikł.
Bo użyłaś jakiegoś chwytu.
Masz tak, że odtąd tu używasz jednego, tu używasz drugiego, a tu masz taki maksymalny, tylko jeszcze nie wiem jak.
No i widzisz, ile twój jeden cios z tymi pazurami zabiera?
Teraz masz super cios. Dam ci go. No.
No i...
Ło.
No, z normalną postacią to byłoby w miarę fajne, ale z Freddym to w ogóle nie ma szans.
Nie zabrałem ci wcale dużo.
No mój zabierał o wiele mniej.
Ale ty stukasz tymi O ty.
Dobra. Dokończ. Nawet się nie będę bronić. Umawialiśmy się, że nie grasz Krugerem. Nie będę z tobą grać już.
No ej, dlaczego? No dobra, nie będę grał. Zagram Sub-Zero. Ty zagraj Krugerem.
Nie chcę.
No nie obrażaj się tej. Dobra, teraz ty wciskasz.
Jesteś bardzo niefajny.
A co to jest Player Options? Czekaj.
A to jest Cyber Sub-Zero?
No.
Okej.
No jak widzisz, no.
Jestem wersją ciebie. <laughs> Chyba ktoś tu umie nim grać.
Aha, no właśnie widzę. Aha, zmarnowałem tylko ruchy. Niepotrzebnie.
No.
No, przestań się ze mną tak pogrywać.
No i tak wygrywasz.
Chodź tu. I przede wszystkim... <laughs> A żeś to <laughs>
Co?
Ej, to była jakaś lodowa bomba.
No.
Aha! <laughs> Okej, fajnie. Jeszcze...
Nawet nie wiem, jak tego się użyło, ale okej.
Wygrałaś. Jeszcze masz super ruch. Nie dam ci. Nie dam.
No.
Mhm.
<laughs> Walił się. Ja nie wiem, jak się rzuca te lodowe bomby. A to było fajne.
No. Nie, bo jak wykorzystasz super ruch i trafisz, to ja przepieprzę.
Nie. Nie zabierze ci aż tyle. Ale ja nie mogę go wykorzystać, nie wiem jak.
Mówiłem ci.
No próbowałam.
No, spróbuj teraz. Dam ci.
No ej, nie ma tak.
No.
Łe.
No. Wszystkie naraz wciśnij.
No nie, nic się nie dzieje.
To wciśnij start. I masz move list.
No nie, jak się z tego wychodzi?
No z kółkiem.
Nie wiem, które to kółko.
Mhm. To ja się dałem.
No nie się dałeś, bo akurat byliśmy w trakcie ciosu, a nie, że się dałeś.
No.
To może musi być na jakiejś odpowiedniej odległości albo coś.
Aha.
A nie, dało się, ale nie wiem jak.
Mhm. Nie gram. No dzisiaj wystarczy. Ale dobrze ci szło. O, dobra. Mortal Kombat mi się ogólnie podoba. Fajna giera taka dla dwóch, nie? No to tyle.
Wyłącz.